Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Kalmaster, a to jest Far Cry Primal. W dzisiejszym odcinku na pewno wykonamy misję dla szamana Tenseja. Zobaczymy, co on ma ciekawego nam do powiedzenia. Tutaj są poboczne misje specjalne. Władca Mamutów, czy jakoś tak się nazywały te misje. Tak więc zapraszam.
Ah, Warbati. Ugwang. Tishayu. Gasuri. Ha Alia Pacha.
O, jak ładnie patrzą.
Fakwe. Udambi. Upafi.
Tak w całości? Poważnie?
Udam. Fakwe ha Alia Pasta.
Pewnie smacznie.
Udam. Fakwe. Ha Alia Pasta.
No i cudowny punkt kontrolny. <coughs> Wizja lodu. Coś zimno jest. Dlaczego ja nie mogę biegać?
Chalti udam malsh.
Nie ma takiej opcji. Jesteś udam, nie ufam ci. Jestem ciekaw, co by było, jakbym jednak nie ruszył tej figurki. Wow! Wow! Ale fajna maczuga. Troszkę więcej mamy punktów zdrowia, pasków. O! Nie wyszło. Jak nie trzeba się wysilać. <laughs> Fajnie tak znikają. Słychać już ich, nadchodzą. O, ale kurwa, do tych to trzeba podejść.
<laughs> No kurwa, coś z tyłu mnie atakuje? Dobra. Chyba się na mnie zlagował troszkę, nie idą. Mogę biegać, to biegnę. Dobra, jeden trafiony, ale drugi nie. Znowu ten idą. Tutaj mamy jakichś mocniejszych przeciwników już. Mam nadzieję, że... Nie, nie wystarczy jeden. Słabe ataki chyba na nich nie działają. Ten mocniejszy chyba też nie. Okej. Dwóch naraz. Spoczko. Nie było ich więcej? No już się sobie pozabiję. Wow. Oni płaczą? Wow, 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 co się dzieje? Daleko jeszcze? Oj. Lekki lag. O! Ła! Co to było? Ona atakuje. Ona atakuje. Ciekawe. Tutaj chyba też znowu atakuje. Przedzieramy się dalej, przedzieramy się dalej. I dotarliśmy. Chyba w dobrą stronę idziemy, tak? W dobrą. Z tego co wiem, to możemy też rzucać maczugami. Dostał głowę. Ten też, ja pewnie zaraz dostanę. O kurde. Jeszcze kawałek bym podszedł do przodu i by było. O! Znowu. Dobra. Mamy dotrzeć do kobiety. No teraz ich pozamarzamy, to jej Nie mogę go rozwalić. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Okej. Wow, wow, wow. Przed chwilą to była, już jej nie ma. Jest ich więcej. Jeszcze jeden. Okej, jeszcze dwóch uzbrojonych mocniej. Dobra, wystarczy jeden silny strzał. Jeden słaby. A, uciekł mi. Dobra. Jeden silny. Ła, to musiało boleć. I znowu. O, ła. O, ła, ła, ła. Dostał. Znowu coś, znowu coś. A mamy dotrzeć do niej i to... Aha, mamy odeprzyć. Atakuje nam. A, to jest ten silniejszy. Dobra, dobra. Jeszcze dwóch. Nie, trzech. Dwóch silniejszych. Co tu mamy, co tu mamy? A. Łucznicy są. To z tyłu mnie bije. Więcej was matka nie miała? Ja go klepię po ryju, a on nie chce paść. Ała! Nie zdążyłem uniknąć. I znowu nie zdążyłem. Dlaczego oni mają taki dystans? Może spróbujemy odbiec. Dobra, to nic jednak nie daje na nich. Po ryju. No i poważnie. Dobra, jeden. Po kolei, po kolei to trzeba ściągnąć. Dobra, to chyba wszyscy będą. Troszkę wyżej. Nie możemy w niego trafić? I prosto w głowę. O to chodziło. Aha, mam zniszczyć ten posąg. O, jak szybciutko. Myślałem, że tak rzucę 3 razy, a tutaj raz wystarczyło, żeby skruszyć kamień. Szybka misja. Lekko wymagająca. Chociaż nie tak jak na przykład poprzednia z Łogi, gdzie no mieliśmy troszkę mniej pasków życia.
No dobra. Dlaczego on nas wącha?
Waifta.
O, raczej. Uuu.
Ba Pafetal. Pal Palhu Udam Fakwi. Shunta Daba Dabu.
Mhm.
Kalaita. Udam Pacham. Shrash. Shrash. Yagisu Sarta. Swarga. Marmari. Makwadi. Udam Shashkwani Sla.
No dlaczego?
Udam. Masupnia Pacham. Udam. Uda Plaha Guarpati.
Nie wiem, mam coś zjeść? Zobaczy się zaraz. Dobra, 800 expa prawie. Spoko. Fort Wielkiego Drzewa. Dobra. Bardzo wysoki poziom trudności, duża liczba pedeków. No i standardowo szybka podróż i skład nagród. Saila ma chyba dla nas misję. Aha, porozmawiaj z Sailą. Czy jakieś misje może są inne jeszcze? Nie, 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 nie. Dobrze. Tak więc dalej będziemy tutaj szli do Saili. W tle dźwięk muzyki plemienia Windzia.
Smarka Takar.
Smarkatakataj to jest po prostu fenomenalny tekst. Nie wiem, co on oznacza w tym języku, ale jest po prostu fenomenalny. Smarkatakataj.
Takar, Winja Wantar, Shaskau Himshala, Masi Waichai Hatrawana, Palhu Sashwalim Huhaya, Ukauhi Waida, Tu Sasakwi.
Dobra. Mamy do kogoś iść. Jakaś jaskinia. Aha, łowca Windzia jakiś zaginiony. Może być ciekawy. <laughs> Mamy ubranko, więc możemy śmiało uderzyć na północ.
Tak więc w tym momencie ja już tam w tamtym kierunku się udaję. No i do zobaczenia na miejscu. Tak więc dotarliśmy już prawie na miejsce. I zatrzymałem się tylko i wyłącznie dlatego, że zobaczyłem po prostu ładny widok. Te góry są śliczne. No, wszystko inne też jest śliczne, ale te góry ładne naprawdę, naprawdę. Tutaj mamy jeszcze jakieś surowce. Pewnie to będzie północny cedr, oczywiście. Tak więc rozpoczynamy. Szukamy śladów łowcy. No, tylko w jednym kierunku idą. Już myślałem przez chwilę, że zgubiłem trop. Dobra, okej, mamy. Znowu myślałem, że zgubiłem trop. Wchodzimy do jaskini. Przyzwiemy tu swojego lwa. Mam nadzieję, że on tam będzie mógł z nami wejść. Bo coś czuję, że to będzie dość ciężki orzech do zgryzienia ta misja. Uleczymy go
Tushi.
do pełnego zdrowia. Myślę, że dzida będzie najbezpieczniejsza. Co my tu mamy? Kościaną jaskinię. Dobrze, dobrze. Wchodzimy. I patrzymy. O, już coś warczy. Nie wiem, czy to jest mój lew, czy coś w środku. Ale wydaje mi się, że to jest raczej coś w środku. Kości dostaniemy, tak? Tak myślę? Tak, kości. Wow, to nie jest jeden głos. Tu jest ich więcej. Idzie, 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 idzie. Lwy jaskiniowe? Okej, okej. Bomba. A mój lew tam poleciał. On jest tam sam, ja muszę mu pomóc. Chodź tu, mój przyjacielu. Dobra, zdobyliśmy włócznię. Kurde, gdzie to jest? Dobra, jeden nie żyje. Jeszcze drugi gdzieś tu z tyłu był. I drugi też nie żyje. Bardzo ładnie. Bardzo, bardzo ładnie. W miarę sprawnie to poszło. Gdzie jest ten drugi? Dobra. Jest jeden. Okej. Nie za bardzo skumałem, o co chodzi. Dobra. Idziemy dalej. Tutaj widzę jakąś paczuszkę zieloną z zielonymi liśćmi. Idziemy dalej.
Tak to miało być. Zapalimy sobie kolejną strzałę. Ale nie siebie, nie siebie. Tam jest mój tygrys. Lew, znaczy się koteł. Tutaj mamy paczuszkę kolejną. Zielony liść, ok. Czyli przypuszczam, że coś będzie grubego do leczenia. Dużo, dużo tych elementów leczniczych. Podejrzewam, że jakiś grubszy zwierz wpadnie na nas. Dobra, gdzie są kroki? Tu są kroki. Okej. Ała, spaliła mi się strzała, no. O. I mamy chyba naszą znajdę, naszego zagubionego.
Takkar.
Dobra. Aha, zielone liście byłyby potrzebne.
Guarshtar. Ahur tigri shambi.
Mam uważać na tygrysa. Odpalmy sobie strzałę. Dobra, mam zabić wszystkie zwierzęta w legowisku. Szablozębny!
Aiguan damnashmal.
Zainteresował się przynętą. Nie wiem, czy mogę go oswoić. Fenomenalnie, fenomenalnie. Jest, mam tygrysa. Z tej strony idzie. Dostaliśmy 500 expa za oswojenie. Aha. Uleczymy go sobie innym razem. Mamy wrócić do łowcy, czyli nie trzeba zabijać. Oswojenie tutaj też było ok.
Guarshta, Rashtar. Has. Apaguamam.
Dobra, wracać potem. Ok. Kościana jaskinia. Już chyba wiem, dlaczego taka nazwa. 500 expa za misję. Nowy członek załogi, no. Wsi. Wychodzimy stąd. Uskurujemy sobie tego jednego lwa. Idziemy na zewnątrz, idziemy. Jak już tu jesteśmy, pozbieram trochę sobie surowców. I może jakąś misję zrobię w okolicy. Dobra. Idę na stos z moim nowym kotełem. Tak więc dotarliśmy już praktycznie na miejsce. Zostało 40 kroków. Stos jest znowu na jakiejś górze. Mówię znowu, bo ostatnio też przyjmowaliśmy stos, który był dość wysoko. Trzech przeciwników.
Tak, trzech przeciwników. Jednego już zdejmujemy od razu z powietrza, nie będziemy się tutaj za bardzo bawić z tym. Nasz tygrys powinien tutaj sobie zrobić smaczną, fajną kolację. I tego też sobie tygrys zje. Nie będę się tutaj bawił. Właśnie. I zakończyliśmy w szybkim stylu zabijanie wrogów. Jeszcze tylko podpalić stos. No i wykonane. Chyba najszybciej zdobyty stos oprócz pierwszego. Ja dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeśli Ci się spodobał bądź też nie, wykorzystaj przyciski, które są poniżej. Pozostaw także po sobie komentarz. Byłoby dla mnie bardzo miło. Jeżeli się interesujesz World of Tanks, zapraszam Cię bardzo serdecznie na stream w miarę możliwości codziennie w godzinach 19-22. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!